Hej, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Tipton. Dzisiaj gramy w OCTODAD2, drugi odcinek. Oczywiście zapraszam was do oglądania. Budzik piszczy. Dobra, wyłączymy go. O, pięknie. Puść. Idź do kuchni. Te klamki widać, że się już urywają. Ja się sam nauczyłem. O, puść. Też można spacją mieć ten tryb rączki.
Dad's up. Morning, Daddy.
Ostrożnie. Witajcie, dzieci.
Get me a unicorn.
<laughs>
You'll say yes one of these days.
O, jesteśmy w kuchni.
Oh, you're finally up.
No, cześć, kochanie.
Nice to see you, sleepyhead.
Witaj. Cześć.
You know Sharon from the book club?
Pomarańczkę?
I caught her the other day eating a whole wedding cake.
Umyją.
And nobody was getting married.
<laughs> Zrób kawę. Ekspres tutaj jest, więc... O!
Honey, did you read my latest article? I got an interview with the mayor and I tore him apart.
Mówi, że... A tutaj jest jeszcze... Tutaj jest kawa.
Verbally, I mean.
Bo samą wodą to nie da rady jej zrobić.
Your mustache is getting long again. Might need a trim soon.
Podejdź, rączka do góry i wsyp kawę.
It's a reminder. 2 weeks from now, I'll be out of town for the summer.
Pięknie, odłóż teraz ją. Wsad mój. O.
In a way, it's good the basement flooded. You've spent so much more time with us lately.
Jej, robi się kawa.
While you're waiting on your coffee, could you bring Stacy some help?
Bring milk to Tracy. Musimy dać córce mleko. A na logikę mleko jest w lodówce.
Also, if you shoot to increase my magazine and put it on the cover, you should pick one up here.
Dobra, podejdź do lodówki.
Well, I can't be caught eating.
Otwórz. O, widać już, że to jest mleko, bo świeci się na żółto.
Have you seen my floppy heart catalog?
O, trochę miesza mi się te klawisze. O. I teraz musimy zanieść córeczce.
I'm working on a little side project here.
Dobra, przejdź przez te drzwi.
I'm going to expose corruption in the fishing industry.
Przejdź.
Ship to sneak aboard.
Pour milk to Tracy cup. Trzeba jej nalać.
That nest got to me.
Oh my god.
We gonna build a tree castle this summer?
Masz.
Tree house. Thanks for the milk, Dad. Soon my bones will be made of steel. Coffee is ready, sweetie.
Maliny. Ale dobre. Drink some coffee. Trzeba wypić kawę. Ale może byś tak przeszedł? Co? To tylko taka propozycja, wiesz? No. <laughs> Ciężko.
My typewriter is out of ink. We got more somewhere, right?
Ładnie odłożymy mleczko. Mliczko.
So I was stargazing last night while you were off in your man cave, and I snapped a picture of some strange lights.
Nie chcę go. Dziękuję, kochanie.
I made your coffee just the way you like it. Sea salt and tartar sauce.
Przepyszna. Musimy wyjść. Aj, przepraszam cię, przepraszam najmocniej.
Now that you're energized, I need you to take care of some chores in the backyard while I get some work done.
Grill and serve burgers.
There's grass to mow, weeds to pull, wood to chop, and don't forget to make burgers for lunch.
Musimy wgrillować burgery. Escape button. A. Trzeba te wszystkie rzeczy zrobić.
It's very largest in the world.
Ale fajna grillownica.
Dad, are hamburgers really made out of ham?
Odłożymy to tutaj.
What if they were made from ponies?
No sorry, no. Nie denerwuj się. O, nie, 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 rozwalimy naszą piramidkę.
That looks like a butterfly. That one looks like a dragon smashing the town.
To będzie chyba trudne. O.
Can the town have a wizard princess in it? Lady Stacy defending the town.
Grilluj się, grilluj.
Sure, but only if the dragon is
Chyba już powinien być.
Time Lord the coolest. Mom, Dad said we could get a horse for the backyard.
O, jej, di, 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 di. Pierwszy burger.
Cool furry lawnmower!
Ale fajna gierka, polecam wam ją kupić na Steamie.
Protect the family.
Nie żałuję wcale kupna tej gry.
Dad said we could get one. Oh, he did, did he?
Ale ze mnie nie zdara. O. No ale
Oh, it's such a beautiful day today. The sun is shining, the birds are singing.
masz rację, piękny dzień.
The worms are wiggling.
O. O. Malinka.
Yes, even worms are happy to be outside today.
Aż się przypieka.
Birds are so strange.
Synek, jemy, nie śpimy.
Why do you say that? If I could fly, I would just fly to the up there.
Nieładnie, z kubkiem. <laughs> Ale super gierka. No, aby mogła ona się przesunąć, nie?
3 bankruptcies,
<laughs> Co to jest?
2 directors in the last year. Yikes.
Ostatni burger. No sorry no.
My camera's getting Any chance you know where to find Any chance you can qualify for motor drives?
Winter Garden. Musimy iść do gardena. No już jestem w gardenen. Ale dobra.
I love the new slide, Dad. You should try it.
Musimy chyba ostrzyc tą.
Dad, you should have seen this spiral I threw the other day.
Ostrzyc ogródek.
It was like 50 feet or 100.
Oh my god.
I don't want to brag.
Oh my god. Synie, synku drogi najdroższy. To twoje? No to łap to. <laughs> O mój Boże, to będzie trudne.
Be careful, Dad. Don't mess up my collectibles. Tommy, why do you have so many balls?
Ajajaj.
They're all different.
O, mamy.
Special.
No, wychodzimy. Wychodzimy.
Oh, now I get it. What? They're like dollies.
O, to nie będzie takie łatwe.
Some are for playing and some are for playing Space Dolly, and some... No, they're not. They're not like that.
Co do jednego.
Dad, I saw that crazy chef guy again.
Szczególnie piłki będą trudne do wyeliminowania. Ale dziwnie gada.
Well, I could mow the lawn, but I hurt my knee at basketball practice and my elbow at baseball and my butt at...
Dobrze. No. Ostrzyż to. A, też tak mogę. Fajnie, zacnę.
Dad, the way you're mowing the lawn reminds me of this one episode of Sports Johnson where he goes back in time and Jackson Jr., or SJJ, and he and his son have to train to win their future soccer match against Pluto, and they do.
Dawaj. Jest.
And Dad, are we ever going to play soccer together?
O, dobrze. Dobrze. Dobrze, już jestem, przepraszam. <clears throat> Musiałam zrobić pisamki.
Of course I do.
Może wrzucę screenshoty pod koniec odcinka.
You want lawn?
Jak wyszły. Bardzo ładnie. Okej. Wracamy do gry, ale weź to, nie? <laughs> Poprawia mi humor ta gra. Polecam wam ją kupić. Tak jak mówiłem wcześniej, godzinę temu. O. Pięknie. With the garden. Ten muszę chyba ostrzyc. Ale to zostawimy. Aj, nie da rady. With the garden. A, wyciągnąć chwasty. Tu?
No!
Oh, my flowers!
Cicho być. Co ona mnie obserwuje? Co mnie obchodzą ich kwiaty, no. Dobra, no. Tą dróżką pójdę już. No! No to chce ona, żeby mi wyrwał te chwasty, czy nie? Ha. Dużo złych punktów sobie nazbieram. O. Uciekamy! Uciekamy! Teraz ściąć drzewo. A nie, te. No, <laughs> jak on chodzi, seriously.
Dad, when you chop trees, do they feel pain?
A.
Geez, Stacy, dumb things like that mean animals don't feel pain.
Yeah, jestem prawdziwym <laughs> rzeźnikiem. A, bo ja muszę chyba to kłaść na tym. O, jak pięknie. Och, jak przyjemnie. Gdy Turek grecki smak ma inny nowy smak. Och, jak przyjemnie. Gdy Turek taki mały ma taki piękny smak. Och, jak przyjemnie. To bierzemy do góry, pięknie. Bierz to. Olele! Ale sieknął. Ostatnie deska. Dawaj. Do góry. Pięknie. I do góry. Do góry. O nie, spadło. <laughs> Spadł ten cały domek dla ptaków. <laughs> Czy on chce kopnąć piłkę?
I've got you now!
Jak?
You will be caught now!
Teraz go zabijemy.
Hey, what's going on over there?
Anyway, I have a surprise for the whole family. A free trip to the aquarium! I know you think aquariums are festering prisons of iniquity, but I've got to write
Aj, sorry, przypadek. Przypadek kliknąłem ten i skipnąłem. Dobrze, jeśli wam się odcinek spodobał, oczywiście zostawcie kciuka w górę, komentujcie, subskrybujcie na więcej. Cześć i czołem. Nara.